Jak zrobić taką ramkę do Twojego nagrania? Uważasz, że to jest fajne i chciałbyś może dawać takie ramki, ale nie do końca wiesz, jak się do tego zabrać. Na moim profilu widzisz to praktycznie w każdym innym filmie, ale nie wiesz, jakiej aplikacji tego używam. Wychodzę Ci naprzeciw i nagrywam to nagranie tylko i wyłącznie dlatego, bo wiem, że to jest bardzo proste i możesz zrobić to dosłownie w ciągu kilkudziesięciu sekund na swoim telefonie. Niezależnie od tego, czy korzystasz z Androida, czy korzystasz z e, iPhone'a. Więc e, zapraszam Cię w tej chwili do ekranu mojego telefonu, bo będziemy poruszać się właśnie e, w tej aplikacji i pokażę Ci dokładnie krok po kroku. Więc tak jak mówiłem, pierwszym etapem przede wszystkim będzie pobranie aplikacji InShot. Um, aplikację znajdziesz tak samo na Androida, jak, jak, jak i na mm, swojego iPhone'a. Nie będzie z tym najmniejszego problemu. Tak jak widzisz, ja już mam tą aplikację pobraną, więc wchodzimy sobie w aplikację, to jest ta lewa, po lewej stronie na samej górze InShot. Klikamy sobie aplikację. Tak jak widzisz, możemy tutaj stworzyć wideo, możemy stworzyć fotografię albo kolaż. To, co nas oczywiście interesuje w tym nagraniu i to, do czego tutaj, to, czego tutaj Cię będę uczył, to przede wszystkim właśnie dodanie tej ramki na wideo. Więc klikamy sobie wideo, klikasz sobie nowe, czyli new, no i wybierasz ten klip wideo, który chciałbyś przeedytować. Tutaj mamy sześć trzydzieści dziewięć, jest klip, który był przed edycją. I na samym początku, jak sobie to klikniesz i wybierzesz, no to jak widzisz, już tutaj możesz go przyciąć. Oczywiście potem dalej masz taką opcję i nie ma z tym najmniejszego problemu, jednak już na samym starcie możesz tam skrócić tyle, ile rzeczywiście potrzebujesz tego nagrania. Klikamy sobie OK, akceptujemy, akceptujemy po raz drugi i przenosimy się do miejsca, w którym rzeczywiście już ta ramka jakby u mnie jest, lecz u Ciebie może jej nie być. Więc kliknę tutaj po samej lewej, na, po samej lewej stronie, jak widzisz na tym pasku, na którym masz różne opcje, po lewej stronie jest coś takiego jak Canvas. Klikamy sobie tutaj i najprawdopodobniej ty będziesz miał no frame zaznaczone, czyli bez ramki, więc będzie wyglądało to zwykły taki zwykły panoramiczny film. Jeżeli chcemy sobie wybrać film taki naj, najbardziej przyjemny dla widza, jeżeli chodzi o Instagrama, Facebooka, to będziesz wybierał jeden do jednego albo cztery do pięciu. Jak to dokładnie wygląda? Pokażę Ci na Instagramie. Filmy jeden do jednego pod kątem właśnie e, tutaj właśnie na tym głównym profilu po prostu one będą się wpasowywać idealnie w kwadrat, bo to jest jeden do jednego, czyli czysty kwadrat. Jeżeli chcesz filmy troszeczkę dłuższe, przy przeglądaniu Instagrama zauważ, że ten film jest troszeczkę dłuższy niż na przykład ten. O, ten jest krótki w kwadracie, ten jest delikatnie dłuższy, dzięki czemu też dłużej utrzymujesz uwagę widza, kiedy przesuwa palcem wzdłuż twojego, wzdłuż swojego Instagrama, więc warto jest wtedy wybrać rzeczywiście to nagranie cztery na pięć i właśnie tym się posługiwać. Jednak tutaj sobie pójdziemy w jeden do jednego, bo to jest właśnie bardzo proste do tego, żeby przeedytować dalej. Jeżeli chodzi o, o Instagram T V, To trzeba zwrócić uwagę na to, że na Instagram T V będziesz miał takie długie klipy i te długie klipy, one po-, muszą zajmować cały ekran. Więc tutaj będzie dodatkowa jeszcze edycja, której w tej aplikacji nie ma. Więc jeśli Ty chcesz się dowiedzieć, jak edytować filmy, żeby dodawać je na Instagram T V, to napisz mi w tej chwili komentarz pod tym nagraniem, że właśnie tego potrzebujesz, a ja stworzę dodatkowy materiał, w którym pokażę Ci, jak to zrobić. Na tą chwilę wyg-, wybieramy jeden do jednego. Możesz sobie ustalać tutaj oczywiście background i różne kolory tego tła. Różne kolory, gradienty, jakieś szlaczki, nie szlaczki, albo po prostu rozmycie. Z tym też nie ma najmniejszego problemu. Ja tutaj wybieram najczęściej kolor biały, tak jak pewnie widziałeś u mnie na, e, różnych nagraniach, na właśnie, chociażby na, na tym nagraniu. I teraz to, co trzeba zrobić, to tak jak widzisz, mamy tutaj do wyboru canvas, muzyka, sticker i kolejna ikonka to jest tekst. Klikamy tekst i wpisujemy nasz tekst, czyli, e, jak zrobić ramkę. Ustawiamy go do góry. I teraz masz klawiaturę, kolejny to jest paleta kolorów. Tutaj na dole jak mamy te opcje, czyli paleta kolorów i ustawiamy sobie kolor tekstu. Mamy do wyboru różne kolory. Ja wybiorę sobie tutaj kolor czarny. E, border to będzie nic innego jak dobór, em, obramowania. Ja wybiorę sobie tutaj czerwoną ramkę. Na dole możesz ustawiać grubość tej ramki. Ja sobie zrobię taką cienką czerwoną ramkę. Następnie jest shadow, czyli cień. E, cień również sobie pozostawię. Label to mnie nie interesuje, bo to jest po prostu jakby tło, e, więc to sobie usuniemy. I, e, opacity, czyli przezroczystość tego wszystkiego. Em, takie zanikanie jakby tego, więc tego to również mnie tutaj nie interesuje. Następnie wybieramy sobie czcionkę. Do wyboru jest kilka czcionkę, czcionek, możesz zaim-, zaimportować tutaj również, e, jedną ze swoich. E, to, co ja tutaj robię, no to wybieram tą standardową, ona mnie interesuje. Są również dodatkowe opcje z pojawianiem się, zanikaniem, e, tego tekstu. Mnie żadna z nich nie interesuje na tą chwilę, więc akceptuję sobie to. Em, teraz, jeżeli ten tekst jest ustawiony od początku, czyli to the video beginning, do samego końca, to the video end, żeby on był przez całą, przez całą długość tego filmu, chyba że chcesz, żeby u Ciebie było to inaczej. E, klikamy sobie znowu plusik, e, z tekstem, czyli tam było jak, mm, zrobić ramkę do Twojego, oj, nie wyszło, ty, wy, oi, ego filmu. Delikatnie pomniejszamy, dodaję to, wyśrodkowując tutaj, akceptuję.
Znowu to the video beginning, video end. I tak akceptując to w tej chwili mamy przez cały pryzmat naszego filmu, naszego nagrania zrobioną ramkę, w której są również umieszczone napisy. Żeby to mm, wyeksportować, w prawym górnym rogu obok znaku zapytania jest przycisk, w którym klikasz zapisz, klikasz save i ten plik się y, zapisuje. Więc tak to wygląda, jest to bardzo prosta sprawa.
Tak jak widzisz, było to banalnie proste. Używaliśmy aplikacji InShot. Jeśli chcesz nauczyć się, jak e, nagrywać te filmy i przerabiać je w taki sposób, żeby pasowały również na Twojego Instagram T V, gdzie te filmy są troszeczkę dłuższe, to daj mi znać w tej chwili w komentarzu i zrobię to specjalnie dla Ciebie. E, dodatkowo chciałbym Ci powiedzieć, że jeżeli czujesz, że to było w jakimś stopniu dla Ciebie pomocne i może pomóc e, w rozwoju Twojego biznesu, to bardzo Cię proszę o prostą zapłatę. Zostaw lajka w górę albo serducho, napisz komentarz, a najlepiej oznacz tutaj osobę, którą, w której uważasz, że to się po prostu przyda, bo to jest zrobione dla Ciebie, żeby rzeczywiście było funkcjonalne. I teraz, co bardzo ważne, chciałem Ci powiedzieć, że jeśli uważasz, że tego typu nagrania są interesujące i rzeczywiście mogą wzbogacić Twój biznes i chcesz rozwijać swoją markę osobistą, nauczyć się sprzedawać i robić ten marketing w skuteczny sposób, przyspieszyć swój biznes, robić to szybciej, sprawniej i lepiej, to zapytaj mnie w prywatnej wiadomości o to, jak możesz dostać się na moją prywatną grupę, na której właśnie uczę tego tylko w bardzo szerokiej skali. E, przekazuję całą swoją wiedzę, robimy to regularnie, jest e, świetna naprawdę e, społeczność i może i Ty dołączysz do kręgu ludzi, e, którzy rzeczywiście mają dostęp do tej wiedzy. Więc pozdrawiam Cię serdecznie, pamiętaj, Shaka, pozytywnie i do przodu.